O co chodzi w zakończeniu drugiej Furiozy? Czy będzie Furioza trzy? Oraz o co chodzi z tym obrazem od Goldena? Wyjaśniam, bo widzę, że wielu i wiele z Was szuka odpowiedzi. A jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami filmowo-serialowymi, to zaobserwuj ten profil, będzie mi bardzo miło. Zakończenie filmu to scena egzekucji. Bohater widzi swoją kochaną, odwraca się na plecy i budzi się z powrotem na molo. Wstaje, tańczy, wyzbywa się wszystkiego, co mu ciążyło, zrzuca każdą negatywną emocję i wskakuje do morza. No i to można odczytywać na różne sposoby. Jedną z możliwych interpretacji jest to, że w swoich ostatnich chwilach Golden odnajduje spokój, odpływa myślami do miejsca, w którym był szczęśliwy, odchodzi ze świadomością, że ponosi zasłużoną karę za zdradę. Jednocześnie rodzi się pytanie, czy może znany z jedynki finał losów głównego bohatera rozegrał się tylko w jego głowie. Być może egzekucja to tylko projekcja umysłu głównego bohatera, kolejna emanacja wyrzutów sumienia po tym, co zrobił przyjacielowi. A żeby uniknąć takiego przeznaczenia, postanawia więc sam ze sobą skończyć, rzucając się w morskie fale. No pierwsza część jednoznacznie wskazuje na to, że Golden nie, ale drugi film mimo wszystko zostawił sobie pewną otwartą furtkę na to, by jednak przeżył i wrócił w kolejnym filmie. Moim zdaniem jednak spotkał go już zasłużony koniec. Czy będzie trzecia część Furiozy? No już pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Netflix poinformował, że Furioza doczeka się nie tylko drugiej, ale i trzeciej części. No minęło parę lat, teraz serwis nie potwierdza już tego oficjalnie, ale nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że scenariusz do trójki jest już napisany i trafił już do niektórych członków obsady. A o co chodzi z obrazem, któremu Golden przygląda się w szkole Zuzy i którego reprodukcję powiesił sobie w mieszkaniu? Obraz przedstawia oczywiście narcyza wpatrującego się w swoje odbicie, który wedle mitu podanego przez Owidiusza miał zostać ukarany za samouwielbienie. I tu poza kwestią samego mitu i narcyzmu istotna jest też biografia autora tego obrazu. Czyli oczywiście Caravaggia, który żył życiem awanturnika, pozbawił człowieka życia między innymi i został wyjęty spod prawa. No i te tropy przywołujące przede wszystkim autodestrukcję, nieustanne pragnienie czegoś więcej i tak dalej stanowią pewien klucz do zrozumienia tej postaci. Dajcie znać, co wy sądzicie o zakończeniu tego filmu i czy będziecie czekać na trójkę. Miłego.